Witam wszystkich. Dzisiaj pogadamy sobie po raz kolejny o filmie z serii Gwiezdnych Wojen. Jest to druga część prequeli, czyli Atak Klonów, o którym można powiedzieć, że jeszcze kilka lat temu miałem bardzo kiepskie zdanie. Według mnie było, była to część najgorsza i taka bardzo odstająca od tego wszystkiego, co się działo w trylogii prequelów. I ostatnio obejrzałem i powiem szczerze, że no, ten film jest jak taka sinusoida. To jest kompletnie takie rozwarstwienie tego, czy film powinien być oceniany dobrze, czy źle. Bo z jednej strony mamy kilka rzeczy, które są beznadziejne, ale są, jest kilka rzeczy, które jest bardzo dobrze zrobione. Ale zacznijmy od tego, na czym się opiera fabuła Ataku Klonów. Mamy już przeskok kilkuletni i widzimy mistrza Obi-Wana ze swoim padawanem e, Anakinem Skywalkerem. I oni tam wracają, e, by ochraniać księżniczkę e, królową Amidalę, e, na którą każdy próbuje, raczej jest mnóstwo zamachów na jej życie i, o, i oni muszą ją starać się bronić. Ale w pewnym momencie Obi-Wan wyrusza w misję, bo wpadają na trop e, morderców, e, którzy próbują e, czyhać na życie królowej Amidali. I wyrusza on na właśnie misję i próbuje się dowiedzieć, co się dzieje. Mamy intrygę, mamy też e, romans między Anakinem a Amidalą. No i na końcu mamy bitwę. I tak się mniej więcej fabuła na tym opiera. Powiem tak, romans to jest kurczę tragedia w tym filmie. To jest najgorsze, co można powiedzieć, się działo o, w serii Gwiezdnych Wojen. No po prostu są sceny przeplatane jakimiś debilnymi tekstami, debilnym romansem. To można było zrobić montażem, że sobie tam gdzieś jeżdżą na jakichś, nie wiem, stworach, że rozmawiają ze sobą, robią jakieś sobie spojrzenia i to można było zamknąć szybciutko. I potem można było napisać bardzo dobre dialogi, ale tutaj jest ten romans napisany kiepsko, tak kiepsko, że po prostu można sobie uszy odciąć i po prostu udawać, że tego nie było.
Za to jest intryga, i która jest ciekawa. Jest ciekawa, bo Obi-Wan wyrusza na planetę, gdzie e, robi się armię klonów i on musi dociec tego, kto za tym wszystkim stoi. I to jest naprawdę dobre, bo Obi-Wan prowadzi śledztwo. E, to jest pierwszy raz właśnie w Gwiezdnych Wojan-, Wojnach, co, gdzie ktoś próbuje po prostu zamiast przygody nam daje taki trochę kryminał plus romans. No ale ten romans to jest badziewie. Więc ten segment jest bardzo dobry. Więc fabularnie jest no trochę równia, takie mówię, sinusoida. To jest dobre, to jest złe. Jeśli chodzi o potem gdzieś tak od połowy, gdzie już e, akcja się zagęszcza, no to mamy naprawdę bardzo dobry film i końcowe tam kilkadziesiąt minut, gdzie już jest bitwa. O, powiem tak, że bitwa mi się bardzo podobała, to była świetna bitwa, no chyba, nie wiem, dla mnie jedna z lepszych w tej serii. Ale mówię, lecimy po kolei, więc zobaczymy, co będzie w przyszłości, bo ja już trochę czasu minęło, zanim oglądałem różne Gwiezdne Wojny, a i też wyszło i kilka innych, które po prostu nie oglądałem. W każdym bądź razie ta bitwa jest według mnie wyśmienita, bardzo mi się podobała. E, też fajnie było na arenie, gdzie tam są uwięzieni Obi-Wan, Anakin i Padme i były stwory, wyszły na arenę stwory i miały je i nastąpiła walka. I to też mi się podobało, to też było ciekawe. E, więc fabularnie mówię, sinusoida, po, pierwsza połowa, no ten romans to jest po prostu tragedia. E, Dochodzenie Obi-Wana jest dobre, ale potem już jest o wiele lepiej. Więc ja pamiętałem tą fabułę o wiele gorzej. Po prostu ten romans mi się tak wbił w pamięć, że po prostu myślałem, że tam nic innego nie istnieje. I te di- debilne dialogi o e, memiczny wręcz dialog o piasku, który się wszędzie dostaje i Anakin go nie lubi, no to <laughs> o, o, ludzie, no to jest, kurczę, nie wiem, no, no George Lucas musiał się walić młotkiem po głowie, jak to wymyślał, bo no nie widzę innej, innego wytłumaczenia, jak można coś takiego wymyślić. Aktorstwo. No, aktorstwo, no właśnie, przy tych dialogach romansowych, no to można tylko powiedzieć, no teraz pytanie, czy ci aktorzy zagrali źle, bo mieli kiepskie dialogi i reżyser od nich te, tego wymagał, Czy jednak było coś innego? Bo widzę w-, na przykład u Obi-Wana, że no jest bardzo dobrze, bo w pierwszej części było takich dużo sucharów, takich dużo cringe'owych dowcipów, dużo takich rzeczy, co tutaj na początku zwłaszcza jest, to jak jest Obi-Wan i Anakin, jak oni się rozdzielają, to Obi-Wan już robi dochodzenie i tak lepiej, lepiej ten Ewan McGregor gra, więc no ale Natalie Portman i, Ana, i ten Hayden Christensen, który gra rolę Anakina, no po prostu dają pokaz cringe'u takiego niesamowito, niesamowitego, więc chyba chodzi o te dialogi, które są, o to, jak prowadzi reżyser w tych w takich nienaturalnych dla Gwiezdnych Wojen y, sytuacjach, takich jak gdzie musi się romans, bo no, widzieliśmy to w starej trylogii, gdzie po prostu był romans między Harrison Fordem a Carrie Fisher, czyli tam Leją i Hanem Solo. I tam był romans, ale tak był lepiej poprowadzony. Nadal trochę cringe'owo, ale jednak lepiej, bo to wpisywało się w fabułę, wynikało z akcji, a tutaj no musi być, muszą być sceny, gdzie oni sobie siedzą, nie wiem, przy stole i mówią, oho, ho, ale jak mi się podobasz, ojej, no to dla, na mnie nie działa i to jest masakryczne. Więc aktorstwo no, bywa różne, zależnie od sceny. Hayden Christensen, no czy ja go bym winił? On, on raczej nie jest dobrym aktorem, ale tutaj no nie dostaje też yy, materiału, materiału, by coś lepiej zagrać. Więc aktorstwo, no jednak powiedziałbym, że jest kiepskie. Tak jak zresztą w pierwszej części. No ale cóż poradzisz. Yy, ale Ewan McGregor trochę się wybi- wybija. W pierwszej części zagrał o wiele gorzej, bo musiał gadać te cringe'owe dowcipy, te, te tak, robić takie jakieś pauzy na zasadzie ho, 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 no to pamiętasz jak to się działo tam na tej planecie? No, no to nie działa. Więc Ewan McGregor, jak nie jest w duecie z Haydenem Christensenem, to jest o wiele lepszy i wybija się trochę na, na punkcie wszystkie, wszystkich innych. Ale Natalie Portman i Hayden Christensen, uff, kiepsko, kiepściutko. Więc tak, efekty komputerowe i w ogóle efekty specjalne, no znowu mamy ten... Tutaj więcej było efektów komputerowych według mnie. Jeśli chodzi o bitwę, to wygląda to według mnie bardzo dobrze. Ale jeśli chodzi o... Jest tam ta jedna planeta z tymi klonami, gdzie są takie stworki i one, no...
No, wiecie, no to były lata dwa tysiące, nie? To te efekty specjalne, komputerowe były raczej kiepskie jeszcze. No nie były tak żenujące jak na przykład kilka lat wcześniej, ale no, efekty komputerowe, jak wykorzystasz te nawet słabe, w, wiesz gdzie masz wykorzystać, to one się nie wybijają. A tutaj właśnie te stworki, te takie, które były na tej planecie z klonami po prostu, no wyglądało bardzo sztucznie, bardzo komputerowo i mi się to nie podobało. Więc różnie to bywało. Jest kilka scen, takich na przykład jak walka Jango Fetta z Obi-Wanem, gdzie po prostu były takie no komiczne kopniaki Obi-Wana, takie w powietrzu, no to było <laughs> niesamowicie głupie i komiczne. Więc ten film ma tak wiele problemów, on ma tak wiele problemów w reżyserii, w scenariuszu. No, ale zapamiętałem go gorzej. Tylko pytanie, czy w zetknięciu z drugą, z pierwszą częścią jest lepsza? No, powiem tak, gdyby nie romans, gdyby może niektóre rzeczy trochę poprawić, dialogi, no to by był o wiele lepszy film, ale no ja nadal mam sentyment do pierwszej części, bo tam, co, tam jest przygoda, tam jest, mamy ten wyścig tych ścigaczy i to ma jakiś sens taki fabularny. Tutaj wepchnięto romans i to nie działa. Jeszcze też mogę powiedzieć o kilka, kilku nowych postaci. Jest Christopher Lee, który fajnie wypada w roli hrabiego Dooku. To jest aktor, który grał Drakulę u Hammera i mieliśmy w starej trylogii Petera Cushinga, który grał Helsinga, więc Gwiezdne Wojny George'a Lucasa mają właśnie sentyment do, do Hammera, tym, tym bardziej, że tam yy, yy, ten, kto grał w Dartha Vadera w, w oryginalnej trylogii, był też w Hammerze, więc no, ale grał go ciałem, nie? Nie głosem. Więc no widać, że George Lucas lubił studio Hammer. Więc tak, Gwiezdne Wojny, Atak Klonów, mimo wielu, wielu problemów, da się obejrzeć i chyba trochę lepiej mi się dzisiaj oglądało niż kiedyś. Zobaczymy jak Zemsta Sithów. Myślę, że będzie to najlepsza część, choć kiedyś mi się wydawało, że no, była bardzo dobra, jeśli chodzi w zetknięciu z drugą częścią, ale gorsza niż ta pierwsza część. Więc zobaczymy. Ja cieszę się, że ten maraton idzie dalej po długiej przerwie. No i dziękuję Wam za uwagę. Lajkujcie, komentujcie i wszystko, do, wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!